Odnośnie Q&A, czy jak to się tam wymawia. Czy coś takiego ma sens? Zadałem pytanie. Kosma pisze, nie ma sensu, pozdrawiam. I to chyba na tyle w tym temacie. Cześć. Co do poważnych pytań, a dokładniej stwierdzeń. Ukazałbyś nam swe oblicze, cny hetmanie. I nie wiem, co to znaczy cny, ale odpowiedź to nie. Przynajmniej nie teraz. Ale na jakieś 100 tysięcy subskrypcji, czemu nie? O ile mi żona pozwoli. Skąd biorę motywację do tworzenia materiałów? Pyta kto inny. Nawet nie wiedziałem, że coś biorę. Jak coś tworzycie, wiele osób was chwali, to chyba dobrze. To chyba dobre uczucie. I te cyfry. 1000 osób obejrzało odcinek w 3 dni. 100 łapek w górę i jedna w dół. Pozdrawiam. To może uzależnić. Pojawił się komentarz na YouTubie Andrzeja, który użył wyrazu cebula i coś tam o niemieckich marketach. Taka mnie naszła myśl, niezwiązana z tym komentarzem. Jak ja nie lubię ludzi, którzy o Polakach mówią cebulaki i czują z tego jakąś perwersyjną radość. Chociaż wyraz nie lubię nie obejmuje moich uczuć w stosunku do tychże ludzi, a na pewno nie w pełni. Zdarza się przecież w Stanach, że ludzie się tratują na promocjach. Patrzcie, Czarny Piątek. I u nas się to zdarza. I zdradzę wam tajemnicę, że moim zdaniem, takim prywatnym, ludzie mówiący cebulaki mają kompleks niższości i chcą się jakoś tam dowartościować. Jakby husarzy tak myśleli, to żadnej bitwy by nie wygrali, bo hetman z rotmistrzem jedli przedwczoraj cebulę. No ludzie. Jak zaczęła się moja przygoda z historią? Miałem zdawać maturę z historii, aż przyszedł nauczyciel z fizyki i spytał, czy nie chcę zdawać z fizyki. Jako że są to pokrewne przedmioty, zdawałem fizykę. Nauczyciele uczą historii szeregu dat, nazwisk, ale czasem pojawia się coś, czego człowiek nie rozumie. Dla mnie czymś takim było to takie odkrycie, że kilkuset husarzy niszczyło wielokrotnie silniejszego wroga. No jak? Jeszcze praktycznie bez strat. Więc o co chodzi? Takie wtedy rodziło mi się pytanie w głowie. Historia jest logiczna. Jak zapomnimy o datach, a zastanowimy się, co nam mówi. A uczy, że silny ma rację. Jak jesteś silny, a nie wykorzystujesz sytuacji, to jesteś słaby. Pojmowanie polityki w kategoriach słuszne, niesłuszne to błąd, bo liczy się skuteczność i punkt pierwszy. I wiele innych takich prostych stwierdzeń.
Czy według Ciebie Rzeczpospolita mogła się na początku XVIII wieku w pełni odbudować? Tylko dopiero Wielka Wojna Północna i jej następstwa wszystko zniweczyły. Jestem w stanie wyobrazić sobie zbieg różnego rodzaju okoliczności, które przywróciłyby świetność Rzeczpospolitej, czego gwarantem i wymogiem było powstanie silnej armii. Jednak z jednym, albo może dwoma ale. Imperia upadają. I to ze względu na wewnętrzne słabości. Aby wróg mógł cię pokonać, to chyba musi się stać silniejszy niż ty. Najgorsze jest to, że ten proces upadku ciężko zatrzymać. Bo przez wieki zmienia się chociażby mentalność ludzi. Jeśli dziadek był drapieżnikiem, walczył, spał na ziemi, kiedy kraj o to prosił, a jego wnuk nie, to postawię wiele, że ten pierwszy coś zbuduje, a ten drugi co najwyżej zmarnuje. No i początki upadku to okres wcześniejszy niż wiek XVIII. Można powiedzieć, że nieleczone rany ulegają zakażeniu. Rzeczpospolita trapiona była wieloma chorobami. Brak funduszy, długi, rozgrywki magnatów, zrywanie sejmów i sejmików. A sytuacja międzynarodowa to tylko katalizator upadku. Podsumowując, ciężko to widzę, bo prób reform było przecież wiele, większość nieskutecznych. W jakie gry gram? Z kumplem w Battlefielda 1942, w Mount & Blade też miałem przyjemność. Czy będę grał w gry i opowiadał? Jeśli chodzi o gry jako tło do tematów historycznych, to powiedzmy sobie szczerze. Kilka osób ma o to pretensje. Może i słusznie. Kanały takie jak Historia bez cenzury tworzone są przez kilka osób. Z pewnym już niemałym zasobem środków finansowych. Nagrywane są w miejscach historycznych, autorzy mają ubiory. Ja tak dobrze nie mam i nie będę miał. Ale kanał miał być skierowany do młodszych, bardziej niż do starszych. Więc komentarze, dlaczego tłem jest gra i co to ma do historii opowiadanej, to komentarze, które właściwie nic mi nie dają. Odpowiadając konkretniej, raczej nie widzę się jako typowo growego youtubera, bo każda nasza czynność, przynajmniej ja tak uważam, powinna mieć jakiś głębszy sens. Nawet seria Negatywnym Okiem, jakby nie było, była o grach, bazowała jednak na pewnym pomyśle, mającym wzbudzać dyskusję. Jestem o tyle nietypowy, że gram w gry, słucham wykładów i nawet czytam książki i żadnej z tych czynności się nie wstydzę. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem pytania i nie wiem, czy na wszystkie odpowiedziałem poprawnie. Pozdrawiam Was, moi bracia i siostry. Cześć!